W kilku prostych przykładach postaram się zilustrować metodę rozwiązywania zadań tekstowych za pomocą tak zwanych działań odwrotnych. Oczywiście przypominam, że działaniem odwrotnym do dodawania jest odejmowanie, działaniem odwrotnym do mnożenia jest dzielenie. Zapoznajmy się z treścią zadania. I proszę bardzo. Drugim działaniem było mnożenie przez dwa. Aby wykonać działanie odwrotne, należy oczywiście podzielić przez dwa, ponieważ wynik końcowy to liczba czterdzieści osiem, tym samym dzielimy czterdzieści osiem na dwa. Poprzednim działaniem było dodanie czwórki, a zatem, aby wykonać działanie odwrotne do niego, należy wykonać odejmowanie dwadzieścia cztery minus cztery. I otrzymujemy liczbę dwadzieścia, czyli tą liczbę, która była poszukiwana. Aby teraz sprawdzić, że wszystko wykonaliśmy jak należy, podstawimy liczbę w miejsce poszukiwanej wartości, a zatem zgodnie z treścią mamy do pewnej liczby, czyli do dwudziestu, należy dodać cztery i efekt tego dodawania pomnożyć przez dwa, czyli tutaj zapisałem w nawiasie dwadzieścia plus cztery mnożone przez dwa. Najpierw wykonujemy działanie w nawiasie, czyli dwadzieścia cztery, mnożymy przez dwa i otrzymujemy liczbę czterdzieści osiem, czyli wykonując instrukcję tak jak jest ona spisana w tekście, otrzymaliśmy właściwy rezultat. Tym samym zadanie jest prawidłowo wykonane. Spróbuj rozwiązać samodzielnie następujące zadanie. Tutaj mamy pewną liczbę pomnożyć przez trzy, a następnie dodać do niej osiem. Rezultat to dwadzieścia dziewięć. Zastanów się nad tym, które działanie było wykonane jako drugie, które jako pierwsze. Wykonaj odwrotności do tych działań i znajdź poszukiwaną wartość. Następnie wykonaj sprawdzenie, tak jak w przykładzie pierwszym. Przykład numer trzy. Zapoznajmy się z treścią zadania.
Wynik końcowy naszych przekształceń to liczba trzydzieści cztery. Spoglądamy do treści i widzimy, że ostatnie działanie to dzielenie przez liczbę dwa. Tym samym, aby uzyskać odwrotność tego działania, należy wykonać mnożenie przez liczbę dwa. Otrzymujemy sześćdziesiąt osiem. Teraz zastanawiamy się nad tym, jakie działanie było wykonane jako przedostatnie. Tutaj w treści mamy napisane, dodano liczbę pięć. Tym samym wykonujemy działanie odwrotne do dodawania, czyli odejmujemy od licz-, od liczby sześćdziesiąt osiem liczbę pięć, otrzymując sześćdziesiąt trzy. No i oczywiście wykonujemy działanie odwrotne do kolejnego, czyli w tekście mamy napisane wykonano mnożenie przez liczbę siedem. Działaniem odwrotnym do mnożenia jest oczywiście dzielenie, czyli sześćdziesiąt trzy dzielimy przez siedem, otrzymując wynik końcowy, czyli liczbę dziewięć. Teraz przejdziemy do sprawdzenia, w jaki sposób tego dokonać. Wykonujemy podstawienie zamiast szukanej wartości liczby dziewięć, ponieważ to jest naszym potencjalnym rozwiązaniem. Pewną liczbę pomnożono przez siedem, czyli dziewięć razy siedem. Do wyniku dodano pięć, czyli plus pięć. I na koniec całość podzielono przez dwa, a zatem piszemy w nawiasie dzielone przez dwa, ponieważ całość, czyli rezultat dodawania. Teraz wykonujemy obliczenia zgodnie z kolejnością wykonywania działań i otrzymujemy liczbę trzydzieści cztery. Zwróćmy uwagę na to, że jest to wynik końcowy wszystkich przekształceń, które zostały w treści zadania spisane. Czyli zadanie rozwiązaliśmy poprawnie. Zadanie dla Ciebie. Zastanów się nad tym, co jest wynikiem końcowym przekształceń, jakie działanie było wykonane jako ostatnie, jakie jako przedostatnie. Znajdź szukaną liczbę, następnie udowodnij, że odnaleziona przez Ciebie liczba jest rozwiązaniem zadania, czyli wykonaj podstawienie tej liczby do treści zadania, wykonaj obliczenia i sprawdź, czy otrzymasz rezultat końcowy, czyli tutaj sto. Przykład trzeci. Mamy tutaj dwa słoiki, w jednym cztery piąte kilograma miodu, w drugim trzy piąte kilograma miodu i chodzi o to, aby przełożyć z jednego słoika do drugiego pewną ilość miodu i otrzymać w każdym słoiku dokładnie po tyle samo. Na początek przekształćmy ułamki zwykłe na dziesiętne. Wydaje się, że łatwiej będzie nimi się posługiwać.
No i etapy rozwiązania zadania. Pierwszy etap jest następujący. Oczywiście w jednym jest więcej, w drugim mniej, a zatem musimy znaleźć różnicę pomiędzy ilościami miodu, czyli otrzymujemy zero przecinek osiem minus zero przecinek sześć. Drugi etap to podzielenie tej różnicy na dwie części, dlatego że mamy dwa słoiki miodu. No i trzeci etap rozwiązania, czyli odlanie z słoika, w którym jest więcej miodu, ilości zero przecinek jeden, ponieważ wtedy w każdym słoiku wiemy, że będzie dokładnie po tyle samo, czyli spełnione będą warunki naszego zadania. I właściwie cały pomysł polegał na tym, aby rozbieżność pomiędzy ilościami miodu podzielić na dwie równe części. Otrzymujemy oczywiście po zero przecinek siedem ilości miodu w każdym słoiku. No i zadanie dla Ciebie. Teraz mamy dwa pojemniki, łącznie dziewięćdziesiąt dwa litry wody. No i chodzi o to, tak jak w przypadku e, wcześniejszego przykładu, czyli słoiki i miód. Tak samo tutaj chodzi o to, aby odlać pewną ilość, tak aby w każdym pojemniku było po tyle samo wody. Natomiast pytanie brzmi, ile wody było na początku? Po odlaniu wiemy, że jest jej tyle samo, natomiast zadaniem waszym będzie odtworzenie ilości, która była na początku, czyli wykonanie działań odwrotnych. Zastanów się nad tym, ile masz wody na początku. Następnie postaw sobie pytanie, ile to równe ilości wody. No i trzecie pytanie, jak odtworzyć ilość wody, która była na początku.